Ty wiesz, że ty masz dosyć dużo zmarszczek, to są zmarszczki posłoneczne, za dużo się opalasz, za mało stosujesz filtrów, ale wiem, że masz fajne kilka sposobów na domowe redukowanie zmarszczek na twarzy.
Ale u mnie trzeba mówić krótko, bo to kosztuje.
Przede wszystkim jeść zimne nóżki, tak to znaczy robi się je z goloneczki i z przednich nóżek, ja tak robię w każdym bądź razie.
Zimne nóżki się gotują. Cebulka, goloneczka, marcheweczka, kopytka.
I na tym wywarze jeszcze dużo dodaję warzyw, jeżyn, bo potem robię jeszcze surówkę z jeżyn.
Ale flaki również są dobre na...
Jeszcze w swoim życiu flaków nie robiłam, tylko takie gotowce kupowałam, ale to też są smaczne.
Tak, flaki, zimne nóżki, wszystko to ma bardzo dużo kolagenu oraz nie ma węglowodanów, czyli na naszej diecie idealne.
Ale cyk Walenty, na bok sentymenty. Zaraz będzie prawdziwa eksplozja.
Panie stosują maseczkę z banana, rozgniatają go i dodają olejku migdałowego lub kokosowego. To jest naprawdę bardzo dobra maseczka, sama ją stosuję. Również jest dobre awokado. Przekroić je trzeba na pół, zblendować, dodać łyżkę oleju kokosowego i taką pastę przygotowaną nałożyć sobie na twarz na 15 minut lub sok aloesowy z miodem, sok z cytryny z miodem i cynamonem, to też jest bardzo dobry sposób. Olej kokosowy z kurkumą, no to taki sobie, no ale można to wszystko stosować, polecam.
Wzruszające, prawda? Piękne, beautiful. Ja sam słucham i płaczę.
Jeszcze Wam coś powiem. Dobry jest również masaż twarzy wykonywany opuszkami palców, takie szczypanie, głaskanie, takie masowanie całej twarzy, brody, tu, tej okolicy oczu, ust. Super. To polecam. To może Wam zrobić Wasz mąż albo przyjaciel.
A pani szkoda dla radia. Pani zrobi u mnie karierę na TV. Joe to pani mówi.